No.
No i... No i ten... E, jak wyleje na mnie... A! Dzisiaj nagramy jeszcze taki jeden odcinek. Taki sam. Czy nie? Ja no Giermik.
No możemy nagrać.
Giermik wybierze.
Możemy nagrać.
No. Ale wtedy pod tamtym filmem dobijcie te pięć łapek, nie?
No, więc zaczynamy.
Tutaj też możecie robić. Kurwo. Nie. Mi wszystko <laughs> leci. <laughs> Gdzie ty mi lejesz? Już. Całe buty mam mokre, kurwa. Spodenki mam całe mokre.
Okej, <laughs> więc ja jeszcze pokażemy na kamerzystę na koniec.
A tu jestem.
Tak, koniec oblany.
Poczekajcie, wyleję sobie z buta. Może wodę? Nie, nie ma. O kurwa, jak ciepła podłoga. Tu też kurwa. No. Czyli dobijcie pod tym filmem pięć łapek w górę. Będzie nie pod tym, tylko pod następnym. Pokaż moje spodenki.
No.
On musiał mnie oblać. Cały z tyłu jestem.
Więc hej i cześć.
Cześć!